Cześć, zapraszam Cię do wspólnej praktyki jogi, której tematem przewodnim jest powietrze, żywioł powietrza. A jeżeli żywioł powietrza, to przepływ, ruch i sporo pracy w okolicy klatki piersiowej. To, co będzie potrzebne do tej praktyki, to właściwie tylko poduszka do medytacji, także przygotuj ją sobie wcześniej, bo na samym końcu wykonamy pranayamę. I bardzo ważne, pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. A ten film jest ostatnim z serii czterech żywiołów, które znajdują się na moim kanale, więc jeżeli pierwszy raz trafiłaś, trafiłeś na tą serię, to zachęcam Cię do tego, żeby przepraktykować jeszcze żywioł ziemi, wody, ognia, no i teraz powietrze. No dobrze, nie przedłużam, zaczynamy, zapraszam na matę. Zaczniemy od sukhasany, czyli asany, w której staramy się włożyć pięty pod kolana. Zobacz, na ile jesteś w stanie to zrobić. Jeśli potrzebujesz odrobinę usiąść wyżej, żeby zrelaksowały się Twoje biodra i kolana opadły na dół, to zrób to. Ustaw głowę nad klatkę piersiową i klatkę piersiową nad miednicą i zamknij oczy. Zacznij od zwrócenia swojej uwagi na oddech i poczuj, jak powietrze, z którym teraz jesteśmy związane, związani, przepływa właśnie przez nozdrza, jak przechodzi na tylną część gardła i zaczyna wypełniać całe Twoje płuca. I poczuj, jak z wydechem powietrze powoli opuszcza klatkę piersiową. Zwróć też uwagę na temperaturę powietrza w okolicach nozdrza na wdechu i na wydechu. I teraz z kolejnym wydechem pochyl się. Możesz mieć cały czas zamknięte oczy i wprowadź swoje ciało w ruch krążenia. Cały czas świadomie podążając za oddechem. Rób pełny wydech, zanim weźmiesz kolejny wdech. I poczuj, jak oddech powoli masuje Twoje miejsce, a ruch krążenia wprowadza przestrzeń i rozluźnienie w dolnych plecach i w okolicach miednicy.
I zmiana strony, krążymy w przeciwną. Ja mam zamknięte oczy i proponuję Tobie zrobić to samo, żeby nie sugerować się tym, co ja robię, tylko raczej słuchaj swojego ciała. I teraz koła stają się coraz mniejsze i zaczynasz wracać do pionowego ustawienia, w którym głowa, klatka piersiowa i miednica są w jednej linii. I zatrzymaj się. Z wdechem unieś ręce do góry, przeciągając się. I z wydechem Anjali Mudra. Przechodzimy do powitań słońca, które będą związane z przepływem powietrza, czyli będziemy skupiać się na tym, żeby połączyć oddech i ruch w jedno. Zacznij na razie od swobodnych kocich grzbietów, obniżając dolne plecy i biorąc wdech i zaokrąglając kręgosłup na wydechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wejdź do neutralnej linii kręgosłupa z wdechem. Wydech, pies z głową w dole. I w psie z głową w dole zatrzymaj się, ustaw szeroko palce dłoni, ręce na szerokości barków, kolana i stopy na szerokości bioder. Skupimy się na powietrzu, czyli na naszym oddechu i na klatce piersiowej, na trzech jej wymiarach. Poczuj najpierw długość klatki piersiowej, poczuj jej szerokość z kolejnym wdechem i poczuj jej głębokość. I uklęknij wdech. Z wydechem przejdź do pozycji dziecka. Wdech, unieś ręce. Z wydechem spleć ręce z tyłu. Otwórz klatkę piersiową, wdech. I wydech, rozluźnienie. Wdech, unieś ręce. I długi, spokojny wydech, pozycja dziecka. Klęk podparty, wdech. Wydech, pies z głową w dole. I odpychając się z palców stóp, pies z głową w górę, wdech. Możesz stopy zostawić na flex albo na point, jak czujesz. I pies z głową w dół, wydech. Uklęknij, wdech. Wydech, pozycja dziecka.
Wdech, unieś ręce. Wydech, spleć dłonie z tyłu. Otwieramy klatkę piersiową, wdech. Wydech, rozluźnienie. Wdech, unieś ręce. Wydech, pozycja dziecka. Klęk podparty, wdech, wydech, pies z głową w dole. I pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole na wydechu. Uklęknij, wdech. Wydech, pozycja dziecka. Wdech do góry. Wydech, spleć ręce z tyłu. Otwórz klatkę piersiową, wdech. Wydech. I wdech, unieś ręce. Wydech, pozycja dziecka. Klęk podparty, wdech, wydech, pies z głową w dole. I pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Uklęknij, wdech, wydech, pozycja dziecka. Wdech, unieś ręce. Wydech, spleć ręce z tyłu. Wdech, otwarcie klatki piersiowej. I wydech, rozluźnienie. Ostatni raz cała sekwencja. Wdech i wydech. Klęk podparty, wdech, wydech. Pies z głową w dole. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dół, wydech. Uklęknij, wdech. Wydech, przejdź do pozycji dziecka. I wdech, unieś ręce. Wydech, spleć ręce z tyłu. Otwieramy klatkę piersiową na wdechu i teraz na wydechu. Klatka piersiowa idzie na uda, czoło w kierunku do maty, unieś ręce do góry. Zostań pięć oddechów. Dwa, trzy, cztery i pięć. Obniż ręce i teraz podeprzyj się lewą ręką z tyłu na opuszkach palców dłoni, prawa ręka łukiem w górę. Wdech i wydech. I zmiana strony. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Poczuj ruch powietrza pod Twoją dłonią. Wdech i wydech. Wdech. Wydech i wdech.
Wydech, wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Z wdechem unieś ręce. Z wydechem przejdź do pozycji dziecka. Klęk podparty, wdech i wydech. Pies z głową w dole. Z wdechem prawą nogę unieś do góry i z wydechem przenieś prawą nogę w linii dłoni, starając się mieć prawą stopę bliżej prawej ręki. Stopę z tyłu dociśnij pod kątem. Popraw gacie. Nie wycinamy tego. <laughs> Wdech, unieś ręce i z wydechem spleć ręce z tyłu. Wdech, otwórz klatkę piersiową i zostań. Raz, dwa, trzy. Kość ogonowa w dół, aktywny brzuch. Cztery, pięć. Wdech, unieś jeszcze raz ręce i z wydechem przenieś ręce do ziemi. Cofnij nogę, deska, wdech, wydech, pies z głową w dole. Lewa noga do góry. Wdech i wydech. Przenieś stopę blisko lewej ręki, stopa z tyłu pod kątem. Z wydechem unieś się do góry. Z wydechem spleć ręce z tyłu. Wdech, otwórz klatkę piersiową. I oddychaj, poczuj przestrzeń na przepływ twojego oddechu w okolicach klatki. Jeszcze jeden. I wdech, unieś ręce. I wydech, ręce do ziemi. Deska, wdech. Opuść kolana. Pozycja dziecka, wydech. I wspieramy się na puszkach palców dłoni, nadgarstki w górę. Wdech, lekko się unieś. Wydech, opadamy. Wdech i wydech. I wdech. I wydech. I przejdź do klęku podpartego, wdech. I płynnie z wydechem połóż się na ziemi. Dłonie, tak jak wylądowały, prawdopodobnie już będzie dobre. Staraj się, żeby kciuki były na wysokości dolnych żeber. Ściągnij łopatki. I jestem na opuszkach palców dłoni. Zrób to samo, tak żeby całe dłonie nie leżały na macie. Angażując mięśnie pleców, spróbuj z wdechem lekko się unieść. I z wydechem opadasz.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. I wdech. I zostajemy. Łokcie do tyłu. Cztery, trzy, dwa, jeden. Na dół, wydech. Całe dłonie daj teraz na matę i z wdechem unosimy się w górę. Z wydechem wchodzimy do psa z głową w dole. I zostajemy pięć oddechów. Znowu starając się poczuć długość oddechu, szerokość oddechu i głębokość oddechu. I we wszystkich kierunkach. I uklęknij wdech. I wydech. Pozycja dziecka. Z wdechem unieś ręce do góry. Z wydechem spleć dłonie z tyłu. Teraz unieś się i staraj się jak najbardziej otworzyć klatkę piersiową, unosząc mostek w górę. Pośladki do pięt, ręce za siebie. Jeszcze dwa oddechy. Teraz wróć powoli rękami w kierunku do pięt i zostaw prawą dłoń na prawej pięcie i unieś się do góry, przenosząc rękę prawą, lewą <laughs> za siebie. Wydech, powrót. Czoło w kierunku do maty. Lewa ręka przy pięcie lewej i w górę wdech i zostań. I na dół wydech, czoło w kierunku do maty. Pozwól, niech Twoje barki miękko opadną, klatka piersiowa niech opadnie, czoło na matę. I uspokój oddech.
Kręg po kręgu unieś się do góry, połóż ręce na udach, z wdechem otwarcie klatki piersiowej, ściągnięcie łopatek, wydech, zaokrąglij plecy, brodę do mostka. I wdech. I wydech. Wdech. I wydech. Mocno w tył. I wdech. I wydech. Teraz wróć do neutralnej linii kręgosłupa. Unieś ręce do góry z wdechem i z wydechem skręć się w prawo. Prawą ręką się z tyłu podeprzyj, lewą sobie połóż na udzie i spokojnie oddychaj. I wdech, unieś ręce. Wydech, druga strona. I z wdechem wróć do centrum. Wydech, Anjali Mudra. Spokojny, długi wdech i wydech. I przejdziemy teraz do pranayamy. Tutaj bardzo nam się przyda bolster, tak żeby sobie wygodnie usiąść. Możesz usiąść tak, jak tego potrzebujesz. Być może wolisz usiąść sobie w siadzie klęcznym. Ja teraz usiądę w takiej pozycji, która jest dla mnie komfortowa, więc po prostu znajdź taką pozycję, która będzie najlepsza, najbardziej komfortowa dla Ciebie i wykonamy pranayamę, która zawiera element kumbhaki, czyli zatrzymania oddechu. Właśnie poprzez kontrolę przepływu naszego powietrza przez nasze ciało będziemy w stanie pokierować również naszą uważność i czasem być może trochę rozbiegany umysł właśnie do centrum. Jeżeli masz nadciśnienie i czujesz, że Twoje serce bardzo mocno będzie bić, to wtedy nie rób wstrzymywania oddechu, ale dla większości z Was ta praktyka jest spokojnie do wykonania. Usiądź z wydłużonym kręgosłupem, głowa, klatka piersiowa i miednica są w jednej linii. Połóż sobie ręce swobodnie na udach i zwróć uwagę na swój oddech. Staraj się wziąć wdech, tak żeby on zszedł jak najniżej, aż mniej więcej do okolicy um, dolnych żeber, nie, niekoniecznie do brzucha. Schodzimy tutaj. I teraz aktywnie wydech. Starasz się lekko żebra przybliżyć do siebie. Czujesz, jak powietrze przedostaje się na zewnątrz. Czyli mamy wdech I tutaj wydech. Możesz nawet sobie wizualizować właśnie przepływ powietrza w takim e, kierunku. I staraj się maksymalnie spowolnić i wydłużyć każdy wdech i każdy wydech. I teraz dodamy kumbakę, czyli zatrzymanie oddechu. Będziesz robić wdech, zatrzymanie. Zaczniemy od trzech sekund i potem wydech, potem płynnie wdech, zatrzymanie i wydech. Ok, zaczynamy. Wdech, zatrzymanie, trzy, dwa, jeden, wydech. Wdech, zatrzymanie, trzy, dwa, jeden, wydech. Wdech, trzy, dwa, jeden, wydech. Wdech. Teraz zatrzymanie do pięciu. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wydech. Wdech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wydech. Wdech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wydech. Wdech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wydech.
Ostatni cykl, wdech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. I zostań teraz spokojnie, płynnie oddychając, bez zatrzymywania oddechu. Super. I teraz powoli otwórz oczy. Jeżeli ta praktyka kumbaki, wstrzymywania oddechu Ci służy, to możesz ją sobie wydłużyć i wtedy na przykład robić trzy sekundy na wdech, trzy, trzy sekundy zatrzymania i na przykład sześć wydech. Albo możesz eksperymentować i robić trzy wdech, sześć zatrzymania, dziewięć wydech. Zostawiam tutaj Tobie pewnego rodzaju dowolność. Sprawdzaj, co u Ciebie po prostu dobrze pracuje w ciele. No a teraz czas na relaksację. Także przygotuj się proszę do relaksu i zostań w nim tak długo, jak tego potrzebujesz. Namaste.